Witam serdecznie. Chciałbym przedstawić porównanie ciągników John Deere seria pięć tysięcy modelu poprzedniej generacji dwa tysiące ósmy dwa tysiące trzynasty rok produkcji i najnowszą generację produkowaną obecnie. Ten model posiadam jakieś dwóch miesięcy, ma przerobiony już, zrobiono około dwustu godzin. Pracuję w, pracował z tymi samymi maszynami, co przed chwilą pokazano poprzedniej generacji model, więc mogę parę słów już powiedzieć, jak to wygląda. Tamten ma sto koni, pracuje z pługiem obrotowym Lemkena. Tutaj się ładuje akumulator, ja, dlatego jest otwarta maska, jakby się ktoś pytał. Pługiem Lemkena czteroskibowym, Lemken Europal sto dziesięć. I powiem szczerze, ten pług jest dedykowany do tego ciągnika. Próbowałem ten ciągnik w pługach Kuna sto trzynaście, też czteroskibowy, no ale tamten był za ciężki, tamten ważył tysiąc czterysta czterdzieści kilo. No to powiedzmy, jak na tak krótki ciągnik, mimo że ja tu odpinam do orki, tutaj na tuzie jest powieszony tonowy ciężar, ale to no, komfort pracy był bardzo kiepski. Można powiedzieć, sponiewierał ten pług ten ciągnik. Oprócz pługa ma do ciągnięcia dwuipółmetrowy aktywny agregat z nabudowanym siewnikiem, przyczepy od sześciu do dwunastu ton do ciągnięcia. Jakieś tam wcześniej pracował z rozsiewaczami do nawozów, tym czerwonym Kunem i tym zielonym Amazon. Ostatni rok nawet coś tam kropił opryskiwaczem Amazon tysiąc dwieście litrów i osiemnastometrową belką. Kopał buraki cukrowe, ciągnąc dwurzędowy kombajn Stoll.
I ciągnik się sprawdzał. Przez siedem lat zrobił prawie cztery tysiące godzin. Bezawaryjnie, nie było żadnej awarii. Także oprócz wymiany filtrów, płynów, żadnej awarii nie było. A tu do tego ciągnika. Bardzo fajny silnik. Mocny, wysoki moment obrotowy, także bez problemu pod dość sporą górkę bez redukcji wyjeżdża. Wyciąga każdą maszynę. Mamy gleby raczej ciężkie, klasy od pierwszej do trzeciej, czwartej, czwar-, czwórki jest mało. Drugiej i trzeciej A mam ponad siedemdziesiąt procent powierzchni gospodarstwa. Gospodarstwo ma około osiemdziesiąt hektarów. I to był główny koń pociągowy do tej jesieni. Ale powiem, przez ten cały czas użytkowania pojawiło się kilka uwag. A mianowicie z racji krótkiego rozstawu osi, no można powiedzieć, że komfort jazdy po drogach no, jest słaby. Troszkę ciągnik skacze. No ja radziłem sobie tym, że troszkę upuszczałem powietrze z kół, no ale wiązało się to z tym, że opony się szybciej zużywały, szczególnie przednie. Kolejnym, można powiedzieć, no to nie jest mankament, to jest po prostu tak zaprojektowany ciągnik, że na te możliwości, które on daje, ma troszkę za mały udźwig, cztery dwieście, i do pracy z turem mógłby mieć troszkę mocniejszą, mocniejszą, o większym wydatku pompę hydrauliki, ta ma sześćdziesiąt pięć litrów. Myślę, że jak już było osiemdziesiąt pięć, to więcej nie trzeba. Nie twierdzę, że się źle z tym pracuje, ale mogłoby być szybciej. Natomiast moc silnika jest jak najbardziej ok. A co do spalania? W orce, przy takiej orce siewnej na dwadzieścia do dwudziestu dwóch centymetrów spalanie szesnaście siedemnaście litrów. Mamy górki, to do, niektóre dość znaczne. Owszem, jak jest bardzo ciężka orka na zimę, podokopowe na dwadzieścia osiem trzydzieści centymetrów, no to już osiemnaście dwadzieścia, w zależności od warunków terenu, kształtu działki.
Natomiast w agregacie aktywnym w okolicach między dwanaście a trzynaście litrów, przy czym trzeba zaznaczyć, że lubię mieć pola uprawiane bardzo równo, więc zanim zaczynam siew, wjeżdżam na pole, zasypuję wszelkie bruzdy. No i generalnie powoduje to to, że w ciągu całego dnia potrafię zrobić nawet hektar więcej właśnie w ten sposób, czyli równając uwrocia, jakieś tam bruzdy, tego typu rzeczy. No i to też powoduje automatycznie wyższe spalanie, bo hektary ubywają, natomiast się nie sieje. Dużym minusem jest bardzo mały zbiornik paliwa, znaczy mówię bardzo mały. Do opryskiwacza, do rozsiewania nawozów, nawet do kopania buraków, te sto trzydzieści litrów wystarcza spokojnie. Nawet na półtorej dnia ciągłej pracy, mówię półtorej dnia w sensie pracując po czternaście szesnaście godzin na dobę. Natomiast do orki, no niestety, dwa razy dnia trzeba zatankować i to tak po sto do stu dziesięciu litrów. Dziennie jestem w stanie zaorać około dwunastu hektarów w ciągu dwunastu do czternastu godzin z przerwą na obiad. Skrzynia bardzo dobra. Biegi zmieniają się płynnie. Może troszeczkę, gdy jest zimny, na przykład podejrzewam, że w tej chwili, gdybym go zapalił, no to zanim się tam skrzynia troszkę rozgrzała, żeby ten olej się rozrzedził. Pewnie jakieś by tam były, szczególnie przy zmianie grup, czyli tych mechanicznych przełożeń, jakieś trzeba użyć większej siły. Natomiast półbiegi działają, można powiedzieć, w porządku. No, mały problem jest z rewersem. No, nie ma tutaj regulacji czułości, rewers ustawiony jest na ostro, czyli troszkę szarpie. Jak chce się coś precyzyjnie manewrować przy turze na przykład, no to trzeba używać sprzęgła, czy wskazane zużycie sprzęgła. Natomiast przy pługu, agregacie aktywnym czy bronie talerzowej nie ma takiej potrzeby. Może przejdźmy do tamtego. No tamten z racji amortyzowanej ośki, przy, posiadając ten sam rozstaw osi, no powoduje, że dużo płynniej się jedzie. Dużo, dużo bardziej komfortowo.
Silnik, może z racji tego, że posiada E G R, no nie lubi obrotów z przedziału tysiąc dwieście do tysiąc pięćset. Troszkę jest mułowaty, ale to tylko w tym przedziale. Natomiast już powyżej tysiąc pięćset już jest to, co być powinno. Czyli chce jechać. W transporcie no pali dużo mniej niż tamten. Może nie połowę, ale o jakieś trzydzieści do czterdziestu procent mniej. W polu porównywalnie. Tak jak mówię, pracował w tych samych maszynach, na tych samych polach, więc jakieś odniesienie mam. Tutaj jest spalanie porównywalne. Może nie, nie wspomniałem, spalanie w opryskiwaczu czy w rozsiewaczu nawozów. No to w rozsiewaczu nawozów z całego dnia wychodzi poniżej około dziewięciu setek na hektar, przy czym dojazdy dochodzą nawet do piętnastu kilometrów do działek. Działek jest około stu sześćdziesięciu. Średnia wielkość działki jakieś pięćdziesiąt arów, no mniej nawet troszkę. Także jest się gdzie bawić. Dlatego takie małe ciągniki potrzebuję, bo dużych no jakoś nie widzę sensu. Więcej się nawraca niż pracuje. A te sprytne. I jeszcze wracając do sprytu, ten ma rewelacyjny skręt. Można powiedzieć, że jak tamten starszej generacji zrobi kółko, to ten zmieści się w tym kółku. Także tutaj skręt jest naprawdę rewelacyjny. Można powiedzieć na porównywalne z trzydziestką. Przy czym tu mamy wspomaganie, wiadomo. No i tu jest dużo mniejsze przełożenie niż w tamtym, także tu potrzebujemy mniej obrotów kierownicą, co w połączeniu z dużo lepszym skrętem powoduje, że dużo szybciej zawrócimy. Rewers jest regulowany w kilku punktach, więc do każdej pracy coś tam dopasujemy. Tutaj już praktycznie pedału sprzęgła nie używam, bo tak można go ustawić, że Jeżeli chcę płynnie, to mam płynnie, jeżeli chcę ostro, to mam ostro. Skrzynia biegów osiem przełożeń pod obciążeniem też robi robotę, przy czym skrzynia w tamtym, starszym, no można powiedzieć, przełącza się jak karabin maszynowy, czyli natychmiast po naciśnięciu przycisków mamy już wyższy lub niższy bieg. Natomiast tutaj jest chwilka zawahania. Ale no, trzeba się po prostu tego przyzwyczaić, nie ma z tym najmniejszych problemów. Choć powiem szczerze tak, że niektórzy mieli z tym problemy, choćby wspominając tutaj upadłego jelenia. Nie wiem, jak tam było, bo tutaj zwłoka jest, nie, nie będę ukrywał, że nie ma, ale da się z tym żyć, należy się do tego, ja się przynajmniej przyzwyczaiłem i wiem, że tak jest i, i tak ją właśnie używam, że troszkę wcześniej należy bieg zmienić i, i jest ok. Funkcja auto, fajna rzecz, aczkolwiek uważam, że transport, szczególnie gdy się jedzie przez obszary gęsto zabudowane, jakieś osiedla miasta, gdzie bardzo często zatrzymujemy się czy zwalniamy, przyspieszamy, jest super sprawa. Natomiast jeżeli mamy długą drogę przed sobą przez mniej zabudowane czy uczęszczane szlaki, no to ja raczej jeżdżę na, w trybie manualnym, bo po pierwsze troszkę szybciej pojedzie, a po drugie, jak widzę górkę, no to trzymam obroty takie, gdzie mam maksymalną moc. Nie pozwalam, żeby zszedł zbytnio z obrotów. Natomiast funkcja auto, no można powiedzieć, jak dla mnie schodzi z tymi obrotami zbyt nisko. Ale to jest tylko takie moje subiektywne odczucie. I tutaj tak, abstrahując, na fotelu mam założoną matę. Ta mata zarówno wentyluje, jak i grzeje. Zaraz podejdziemy tam wyżej. To jest akurat, jak się ona nazywa? Medivon. To jest tam na Allegro chyba sto trzydzieści czy sto czterdzieści złotych ona kosztuje. Fajna sprawa. Osobiście nie, nie rozumiem Ludzi, którzy jeżdżą po kilkaset godzin, bo znam takich, z oryginalną folią na siedzeniu. W upalny dzień, no można powiedzieć, że troszkę tam może się coś odparzyć. No ale to ich sprawa. Ja mam taki gadżet, sprawdza się, grzeje, chłodzi wedle potrzeby. Miałem wcześniej matę o jakąś tam też Chińczyka, tylko że no tamta była dużo droższa, no i niestety po roku się rozsypała. Ta jest i tańsza, i chyba lepsza. Idąc dalej, udźwig ciągnika tego no jest dużo większy, jakieś półtorej tony różnicy. Na plus dlatego. No i powiem szczerze, że czuć tą różnicę, pozwala to dużo szybciej operować tylnym podnośnikiem. I przykładowo powiem, no tamten starszy, podnosząc rozsiewacz do nawozów, załadowany trzema workami po sześćset kilo, czyli mamy tysiąc osiemset kilo zasypu plus waga rozsiewacza. W moim przypadku to jest pół tony, a zaraz wyjaśnię dlaczego. Pół tony, bo rozsiewacz waży w granicach dwustu trzydziestu kilogramów i mniej więcej tyle samo waży ten żuraw do załadunku. To jest żuraw byk z firmy Unia, chyba bodajże Brzeg. Mało tego, rozsiewacz jest odsunięty do tyłu jakieś trzydzieści kilka centymetrów, także to też powoduje, że ten ciężar jest odsunięty od ciągnika na dłuższym ramieniu i powoduje, że potrzebujemy większą siłę udźwigu. Więc ten, gdy jest tam zasypane trzy worki, no ma pewne problemy z podniesieniem go, szczególnie z oderwaniem od ziemi, bo jak już oderwie od ziemi, to później już jest całkiem nieźle. Natomiast tamten, wsypując też trzy worki po sześćset kilo, mogę wziąć jeszcze jeden na hak za rozsiewaczem, czyli naprawdę to ramię odsunięcia od, od ciągnika jest bardzo, bardzo daleko i daje radę bez problemu. Ten nawet się nie, nie zająknął, nie próbowałem więcej, a także bez problemu podnosi. No rozsiewacz, tak wspomniałem, waży pół, około pół tony, tam plus minus parę kilo, plus nawozy dwa czterysta, no to mamy prawie trzy tony z tyłu zawieszone. No i można powiedzieć, że to jest dość daleko odsunięte od, od, od haka, od, od, od zaczepu hakowego. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś pytania, zastanawia się nad zakupem, chętnie w komentarzach odpowiem. W tym roku już raczej nic robić nie będą, będą odpoczywać, ale przyszły sezon na pewno nakręcę jakiś film z narzędziami.